Ponieważ jakby wiemy, że może nam pokazywać pewne potencjały tego, co się wydarzy, co się raczej nie wydarzy, co, jaki może mieć pewny wpływ, ale też no jest to jakby pewien taki jakiś taki zasób takiej wiedzy o charakterze pewnego człowieka, czy jakichś pewnych cechach, cechach ludzi. I o ile wiedza taka ogólniejsza, na przykład, że tam lwy są takie i takie, jest powiedzmy dostępna, no to już yy, zakładam, nie wiem, czy tak jest, są jakieś też właśnie te podtypy, te pod, podarchetypy, że są jakieś, że ktoś yy, ma na przykład ascendent w tym, a tam księżyc w czymś tam, yy, jak to jest i też jaki to może mieć na nas wpływ, na przykład, że załóżmy ja tam jestem lwem, a ktoś jest kimś innym, mam na przykład relację z nim biznesową i czy nawet taka ogólna znajomość tego może już mieć jakby ułatwiać nam, powiedzmy, że on to jest baran i tak sobie obserwuję tą osobę, dobra, o to to jest archetyp bar, baran, więc na przykład łatwiej go tam, nie wiem, łatwiej go tam, nie wiem, urobić, żeby nam, żeby nam się dobrze współpracowało, to w taki sposób na przykład trzeba na niego, na niego, na niego działać.
Okej. Postaram się odpowiedzieć. Jeśli chodzi o te, tak jak ty tak określiłeś podtypy, ponieważ nie stacjonuję takie pojęcie, wiesz, w świecie astrologicznym, dlatego muszę tutaj to trochę tak dopasować. W każdym razie, jeżeli chodzi o archetypy i podtypy, to odnosząc się do tych fragmentów typu ascendent, księżyc, na przykład w jakimś innym znaku, żeby tak ogólnie to opisać. Tak jak powiedziałaś wcześniej, że jeżeli się rodzimy w, na przykład no, w byku jest słońce, no to jesteśmy bykiem, czyli nasz solarny znak to jest na przykład byk, albo to jest lew, albo skorpion, czy jeszcze inne. I słońce jest bardzo ważne. W astrologii słońce oznacza między innymi naszą świadomość. Jest to też jedna z planet pokazujących naszego ojca i dla kobiety również partnera w sensie męża. Na przykład Słońce jest jednym ze wskaźników na siłę życiową i też na nasze przejawianie się w świecie. Także Słońce ma wiele różnych archetypów i w zależności od tego, z czym pracujemy, patrzymy na położenie Słońca pod takim lub takim kątem. I to jest jakby jedno, czyli niech będzie, że rozważając temat ojca i relacji z naszym ojcem, patrzymy na położenie Słońca. Spróbuję tak zobrazować, żebyś, żebyś załapał, o co tutaj chodzi w, w tym temacie.
Hmm?
Także niech będzie, że chcesz roz, rozważyć, jak polepszyć swoją relację z ojcem. I patrzymy, więc patrzymy między innymi na Słońce. Ale Słońce to nie jest jedyne, na co możesz zobaczyć, jeśli chodzi o temat ojca. Może Słońce jest po prostu okej, Okay. Więc patrzymy teraz podtypy, no nie? To nie jest też tak, że słońce jest najważniejsze w temacie ojca. Ważne są domy, czwarty i dziesiąty i władcy tych domów, gdzie oni poszli i czym oni się zajmują, jakie oni mają relacje i z, i z jakimi siłami. Następna sprawa, ważny jest Saturn, ponieważ Saturn jest tą energią ojca, której my często niezbyt lubimy ją, która jest taka trudna, nieprzyjemna strona ojca, ta taka, która jest dla nas nie, niełatwa w obcowaniu. Także to byłyby też takie podtypy trochę. I można popatrzeć jeszcze na położenia innych planet i ich aspekty. To jest taki przykład dla relacji z ojcem, że właśnie bierzesz nie tylko jedną właśnie rzecz, tylko bierzesz te różne poboczne. W ogóle położenie Księżyca, Księżyc jest jednym ze świateł, też go określamy jako tak planetę osobistą, to jest światło, ale planeta osobista też czasami. To określenie nie jest poprawne, ale można to tak zaokrąglić. I on pokazuje w ogóle nasze nastroje, nasze stany psychiczne, może pokazywać nasze dzieciństwo, pokazuje też naszą matkę i to jaką, jeżeli jesteśmy kobietą, to jaką matką my będziemy dla kogoś, a w horoskopie mężczyzny może pokazywać również jego kobietę, ale bardziej od strony żony niż na przykład kochankę. Księżyc może pokazywać tą, o którą chodzi. Położenie księżyca. I tutaj jest tak, niech będzie, że załóżmy ktoś ma słońce w danym znaku typu lew, a księżyc ma położony w jakimś typu koziorożec. I też kobieta będzie inna z księżycem w koziorożcu, a mężczyzna będzie inny z księżycem w koziorożcu, bo to też jest tak, że zależy jaka jest płeć, to przecież inaczej, inne są konstrukcje emocjonalne i psychiczne kobiety i mężczyzny. Także z jednej strony chciałby się przejawiać ten lew i w ogóle taki jest stworzony do tego, żeby się pokazywać, a z drugiej strony emocjonalnie jest taki gdzieś tam osamotniony i wyalienowany na przykład. Także z jednej strony jest ta energia taka właśnie ognista, żywa, taka rezolutna, a część tej osoby jest taka właśnie, czy może jego partnerka na przykład uważać, czy czemu ty jesteś taki zimny? Czemu ty na przykład do mnie nie mówisz? Czemu ty taki jesteś na scenie, jesteś na przykład taki, że tutaj skaczesz i pokazujesz się i w ogóle robisz show wokół siebie na scenie, a ja bym chciała, żebyś ty był przy mnie wylewny, a tymczasem ty siedzisz i się po prostu nie odzywasz na przykład. Niech będzie, że ma tam księżyc w tym właśnie Koziorożcu, no nie? Ważne jest też to, że w ciągu naszego życia my się zmieniamy, ponieważ są też te inne ruchy prognostyczne typu progresje, czyli nasz ascendent będzie się bardzo, bardzo powoli przesuwał. I na przykład ja się urodziłam z ascendentem w wadze, który niedawno zmienił mi się w ascendent w Skorpionie, a po osiemdziesiątce zamieni mi się w Strzelca. Ale to będzie dopiero wtedy. A u niektórych osób, które są w moim wieku, już dwa ascendenty się zmieniły, bo to też się różna jest, to jest już zależne od tego, jak konkretny horoskop działa, jaki był moment narodzin i tak dalej, moment i miejsce.
Mhm.
I jak się przesuwają te ruchy planet, te takie dodatkowe, to też my nabieramy pewnych cech. Na przykład ktoś ma słońce urodzeniowo w byku, ale ono się będzie bardzo, bardzo powoli przesuwać. Jak będzie miał, niech będzie dwadzieścia albo trzydzieści albo czterdzieści lat, ono przejdzie do znaku bliźniąt, jednych z tych metod prognostycznych. I wtedy ta osoba zacznie mieć dużo cech bliźniaka.
Mhm.
Mimo że jak patrzymy na jej horoskop, no to niby skąd?
Mhm.
Ta osoba nie ma nic w bliźniętach. I widać, że znak bliźniąt w ogóle nie jest aktywnym znakiem, a ta osoba jest wyjątkowo taka aktywna, może być gadatliwa, może mieć pełno kontaktów, może być jej dużo tu i tam. I właśnie to da się do, dokopać do tego, co to pokazuje. Właśnie innymi metodami astrologicznymi one też mogą tam zajrzeć. W ogóle jest tutaj tak dużo, o czym by można powiedzieć. Na przykład są też takie ruchy progresywne Księżyca, które co dwa i pół roku się zmieniają, ponieważ cały ten progresywny cykl trwa około trzydzieści lat, więc dwa i pół roku Księżyc będzie szedł przez jeden znak. I raz na dwa i pół roku po prostu jest zmiana energetyczna, ponieważ Księżyc oznacza dużo z nas, w ogóle cały horoskop to jest konstrukcja nas i naszego życia. Widać tam też naszych rodziców, naszych dziadków, naszych przyjaciół, nie wiem, tam firmy, z którymi pracujemy i różne inne rzeczy, bo to wszystko oczywiście jest część naszego życia. Nasi rodzice, rodzeństwo, kuzyni, to oni też są częścią naszego życia, więc w horoskopie to wszystko jest. Ale sam horoskop to jest jakby konstrukcja nas i tego, co tam się będzie działo. I tam, jak raz na te dwa i pół roku można widzieć, jak się zmieni też ta energia. Czyli na przykład teraz mój progresywny księżyc był przez już prawie pełny cykl wodnika przerobił. I to jest bardzo ciekawe, dlatego że tak jak nie przeklinałam przez jakieś tam kilkanaście lat, no nie przeklinałam jak byłam nastolatką, A później przestałam i byłam taka po prostu niesamowicie dobrze się wysławiająca. To kiedy księżyc progresywny przeszedł do wodnika, to pamiętam, że powiedziałam pierwszy raz coś typu, że chuj z tym. Po prostu. I to było tak, że mimo, że ja i ktoś, nie pamiętam już to, do kogo ja to powiedziałam, był totalnie taki zszokowany, dlatego że on nie słyszał nigdy, żebym ja używała takich słów. A kiedy właśnie energia wodnika podziałała, wodnik się buntuje i właśnie mówi, a chuj, to u mnie się też ta energia uruchomiła i, i ten kontrast wodnikowy właśnie zadziałał. Też to działanie wodnika jest bardzo specyficzne, także mogę powiedzieć tyle, że bardzo różne rzeczy ze mną zrobiła ta energia przez te, przez te dwa i pół roku i już dobiega swojego kresu powoli. Niedługo zmieni się na znak ryb, także kolejny czas będę mieć w energii Neptuna takiej rybiej, dwa i pół roku. Także to jest też warto zobaczyć, jakie są ruchy energii. I jeszcze jedna rzecz, która jest też fajna, to są ruchy planet, które nas transformują. Ponieważ nawet jeżeli jesteśmy jacyś i jesteśmy pod jakimś kątem na przykład słabi, to gdy będą przechodziły przez nas trudne planety, które idą czasami bardzo powoli i nie zawsze muszą iść po naszych jakby planetach, żeby przez nie przechodzić, ale mogą iść w takich punktach horoskopu, że tworzą do nich układy i energia ich oddziałuje wyjątkowo mocno na dane nasze planety, to po prostu rzeczy w naszym życiu mogą się wtedy zmienić.